Siemano widzowie, y, jestem Kubikson sto dwanaście i rozdaję za darmo brainroty, więc subskrybujcie. Y, tutaj na przykład będzie można zgarnąć taką Tripi Tropi na przykład, albo na przykład będzie można zgarnąć sobie y, na przykład tego Mateo lub Los Tortusa, jak będę jeszcze mieć oczywiście. Bo może zrobię z kimś wymiankę, może nie. Y, wrzucę dzisiaj shortsa, więc pi-, y, piszcie, y, po-, koment-, piszcie niki. Znaczy nie, nie na shortsie, tylko na TikToku. Zrobię TikToka y, Kubikson sto dwanaście, polecam y, zaobserwować i strzelić w serducho, jak jeszcze tego nie robicie. Y, I piszcie niki y, pod nowym TikTokiem, za niedługo będzie, ze Steal a Brainrot. I piszcie niki, to wybiorę kilka os-, y, to wybiorę kilka osób, to jest z mojego drugiego konta, więc będziecie musieli mnie dodać. Ja was też oczywiście. Y, pokażę wam moje drugie konto na TikToku. No więc wpadajcie i będziecie mogli sobie zgarnąć yy, na przykład tę Tripitropę, tak jak mówiłem. Ale tralalero, tralana, tralalero, tralala na pewno nie. Y, dlatego, że potrzebuję do rebirfa. <laughs> Dlatego. Ale oczywiście nie będziecie mogli sobie wziąć. No, przepraszam, że nie będziecie mogli, no ale też wolę mieć jakieś inne brainroty. Na przykład tego Duldula nie, Los Orcalitos nie, Samini Spiderini. To są niektóre ze wszystkich, ale mało będzie, których y, z-, nie będę dawać. Albo nie. Po prostu przeniosę na inne konto jeszcze moje brainroty, których nie pozwolę wam. I będziecie po prostu całą moją bazę potem wtedy mogli sobie y, ukraść, zabrać brainroty, a u mnie się zacina, mam słaby internet, możliwe. No, myślałem, że mnie wywali, ale jednak nie. Nie wiem, nic dobrego nie idzie, eventu nie ma. Z eventu nagram w sobotę, event nagram o dwudziestej pierwszej, będzie odcinek, wrzucę odcinek o dwudziestej drugiej. Mniej więcej. Y, więc możliwe, że nie będziecie, że niektórzy, czy to niektórzy, nie wie, nieważne, yy, nie będziecie mogli zobaczyć, więc jak mnie subskrybujecie, ale nie będziecie mogli o tej oglądać, bo nie wiem, bo nie wiem po prostu, bo idziecie wcześniej spać, yy, to po prostu obejście, obejście, czy jakoś tak, mm, no to nieważne. Po prostu na drugi dzień zobaczcie ten odcinek.
Dajcie lajka, napiszcie komentarz. Jak tego nie robicie, to jeszcze zasubskrybujcie. A my tutaj mamy takiego duldula. Tu, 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 tu. Ty, jest do duldula? Aha, nie, bo przypadkowo, bo ja w to tak sobie przechodziłem i mi dul, duldul znikł. Jakby sorry. I mam trzy lawaki, więc można ze mną robić rytuał, ale do mnie idzie Las Vaquitas Saturnitas. Przez błąd gry straciłem Las Vaquitas Saturnitas, które zarabiało cztery miliony na sekundę. To był mój najlepszy brainrot. A teraz moim najlepszym brainrotem jest ten Duldul chyba. Zobaczę. Chociaż tak mi się wydaje, bo on dwa siedem zarabia. Mniej więcej. No tam to nie ma co patrzeć. No ten złoty Duldul najwięcej u mnie zarabia, dwa siedem. Yy, co to nie wiadomo. Nieważne. Jak, a, i jak chcecie mi pomóc robienia secret całej... Boże, co ja robię? Jak chcecie mi pomóc w robieniu całej secret bazy, to na TikToku piszcie, ja będę was dodawać. Tylko mnie nie oskamujcie, że mi zabierzecie coś. Nie wolno tak robić, bo was banuję. Zbanuję was, tak. Będziecie mieć brainroty, ale nie będziecie mieli do tego serwera dostępu. A na tym serwerze kiedyś kupię duże szczęście maksymalne, jak będę mieć więcej Robuxów oczywiście. Bo na razie to nie na tym koncie, tylko na innym mam yy, prawie tysiąc Robux, to trochę za mało. Niecałe. Nie stać na może maks szczęście razy cztery. Dobra, zamknąłem bazę. No to jak na początku mówiłem w filmiku, zasubskrybujcie, bo rozdaję brainroty za darmo. W Grow a Garden dla nubów mogę dać jakieś dobre roślinki. Więc subskrybujcie, piszcie niki na TikToku, Kubikson sto dwanaście. Polecam mojego TikToka też. Yy. No i co? Chyba widzimy się w następnym odcinku, no nie? No to nara, ziomale!